A księdzowie mogą właśnie, że odkrywając tej roli tych wilków, będą mogli, czy na wzór takich wilków, do tego skłonić, szukając takiej zarady, zaradności, żeby nie musieć wedrzeć się, kiedy pojmą rodzaj ludzki, coś takiego, co ja już wiem. Na tyle, co wiem i to mi wystarcza na razie. Czekam, aż inni też w tym zaczną zaistniewać, aż będą informacje przekazane w świat cały i będzie zabezpieczone, że można iść dalej w tym poznaniu, poznawaniu. Że w poznawaniu będzie można iść dalej, to gdy ludzie zyskają sobie tę wildowatość, znowu ta sprzed wieków, kiedy nie było jeszcze tyle farabeli, prowadzenia ludzi w yy, zbytnią wygodę, to yy, za natchnieniem, gdy szli yy, anioła wygody, a zwodzeni przez demona walczący z aniołem, yy, czyli w zbytnią wygodę, to przekroczyli granice przyzwoitości, tyle co bardziej harmonijności, królestwa harmonijnego. Wyszli poza granice harmonijności, tej idylle bliższej naturalizmowi i cyklom yy, życia tej planety naturalistycznej, przez co stracili swoje wielkie wow poczucie, odeszli i zaczęli ewoluować w dziwną postać ku jakiejś jałowiejącej. To zwierzątka wszelakie i postaci ludzie zobawieni na świecie, widząc co się dzieje, wnioskujący i dusze tchawochowe, alarmujące, informujące, jak w czasach, kiedy było też w historiach różnie, że ludzie nagle zaczęli coś dziwnie nie tak w królestwach, bo coś dziwnie zaczęli yy, jakby się zachowywać, to dawali różne natchnienia. Jakieś barwy, barwienia, godła, godliwienia, babcie, dziadkowie, żeby się inspirowali, że to takie zacne, u nich uznane wielkie, to uznali, że to wielce zacne godło, godliwość, barwy, ale to miało znaczenie, żeby sugerować się yy, w swoim życiu doświadczaniem ubarwienia swego, znaczy takiej barwności swojej życia, a nie jakiejś łowatości, doznania, doznawania obecności w naturalistyczności swej, a nie jakiś farabel demonów, czyli dysharmonii jakiejś swej życiu, doświadczenia, odczuwania wszelakich niepotrzebnych. To ludzie, gdy zyskają ta wildowość w sobie, ta wildowatość znowu, to wtedy, gdy otworzą się na zwierzęta, umiejąc, wiedząc jak się zachować, tak księdzowie, mogąc przyjąć rolę takiej właśnie, że pójścia w teren i jak wilków poznania, jeśli chodzi o krainę, krainę Polska, Bo w różnych narodach różne zwierzęta dzikie. W Irlandii to chyba najbardziej dzikie, no nie wiem szczerze jakie, ale mi się wydaje najbardziej dzikie to chyba lis. To tam mogą się przebierać w kostium lisa i iść w teren jako lis taki. Poznający teren od strony takiego dzikiego, który potrafi w rozumieniu takiego, co w każdym narodzie, w, idąc w taką grę, postawienia się w rolę, ksiądz powinien takiego zwierzęcia, który idzie w dzicz, a zarazem spożywa krew. A po co to? Praprzodkinie powiedzą, że taka zabawa fajna, żeby oni to pojęli jako takie godliwienie ludzi ku temu raju, żeby znajdywali zarady, jak ugodliwić zwierzęta ku temu, żeby się jak najmniej zabijali, a mieli jak najlepiej. No, spójrzmy na psy. Kiedyś jako wilki. Ech. Jedzące krew, piją, jedzące ciało, idące za taki woń, że muszą kogoś zabić, żeby zjeść. Mięsa nie marnotrawiąc, wypijając krew przy okazji też. Bardzo krwiste, bo nie zgrillowane, a krwiste i nieopieczone, czy smażone, czy gotowane, ale krwiste mięso, dające im siłę do przetrwania, bo potrzebne w ich e, rozumieniu tym, e, jak przyjęły od siebie w swojej ewolucji z tamtych tam zwierząt, co my też z tamtych tam pochodzić z ryb, przyjęły swoja realizacja oddźwięku na miłość kosmosu w odniesieniu do godliwienia się w naturze, przyjęcia swoja rola z czasem, aż do tego ewoluując, żeby przyjąć postać idylla, bo to idylle, że te zwierzęta były, to powrót do idylli teraz się przyda, bo to już prawie wyjałowiona planeta. To chodzi o ratowanie tego, tej planety ku temu, żeby nie ugając, że to nie, nie jest prawie piekło poziomu najgorszego, tylko że już takie znaczne to wejście w piekło i odejście w, od piekła, bo ludzie odczuwający to mądrzej, to już takim wynikiem była pandemia też, alarmujący wszelako świat cały, żeby szli za tym ku temu, co to im to czucie dobre przywróci i będzie ustanawiało to, żeby mieli czucie swoje tej przetrwańczości, co im przetrwańczość tą gwarantuje w tej ewolucji. To też, znaczy taki rezult to starszych, to nie tam, że ci, co wołali pandemię, tylko ci, co rezult starszy jako przestrzegawszy za radą, że, że powinni się tym sugerować i jakoś przetrwają. A księdzowie wszelako w narodach, którzy mogą przyjąć, jak w Afryce na przykład rolę y, lwów, czy na przykład w Indiach tygrysów, a na przykład w Australii kojota. Chyba kojoty tam są tymi krwio, Tak osądzającym realia, że są tak powołane przez kosmos do tego, przyzwolone, że mogą tak być i to powinno być i musi być w zachowane, że one mają prawo do ewoluowania zdrowaśnie, naturalistycznie, to i też człowiek do tego powołany jest, żeby wszystkie zwierzęta ugodliwić do raju prawdziwego, ale w rozrachunku jako przyjmujący rolę za yy, kontynuacją testamentowego podejścia do świata, przyjęcia poznania ognia, co wszelaka zwierzyna dzika i inna szanowała, jako uznawała, że skoro wy dopuszczeni do tego, by poznać ten ogień, zostaliście faktycznie uznani, że wy wiecie, po co to jest, ku czemu to może wam służyć, bo tak to rozumieli głębiej, lepiej, że was wyczuwali w ich głębia, nie chęć jakaś zabijania wszelaka, tylko taka miłość, dziwienie swoje wyczuwali, że wy wiecie, że wy macie to w sobie, że, że wy chcecie to, chcecie to realizować, to że rozumiecie zwierzęta i wy chcecie to stanowić na tej planecie, to miłościwienie to pełniejsze, to możecie to kontynuować, mieć, posiadać, my to uszanować, mogły zatwierdzić zwierzęta i robić swoje dalej, dalej i tyle doświadczać w pozostawieniu tej roli, że wraz z radością wiekuistą na tej planecie odczuwano, że ludzie, rodzaj ludzki przyjął na siebie rolę takich rozpoznających tę planetę, naukowców, tak zwanych w tych czasach poprawnie etymologicznie, naukowców. Naukowców, którzy mogą poznać, co w rzeczywistości, jakie wartości odżywcze, wszelakie poznanie świata, statki, okręty, pływanie w historii, poznawanie ziół, poznało, poznawanie kakaowców, kawowców, herbat, poznawanie warzyw, owoców, poznawanie wszelakich ziół, wszelakich straw, poznawanie zwierząt, ich życia. Miało służyć i służyć musi, żeby się ludziom zgadzało, że są w tym yy, właściwie stanowionym życiu na tej planecie ku temu, żeby zwierzęty, zwierzęta nie przymusowo, ale mądrze, nie jakimiś puszkami jak dla psów, jakieś tam chemicznymi, tylko jeszcze to lepiej inteligentnie, od najmłodszych najlepiej, w czym też może posłużyć konopia, wolę w postaci olejku konopnego, ale stosowana przez człowieka, za, e, podawana zwierzęciom, nie nachalnie, tylko z wyczuciem i zawsze z aurą naumiewającą, nigdy nie stygmatyzującą, że to zwierzę musi jeść mięso, czy że nie może jeść warzyw czy owoców, bo wtedy prowadza to w błąd w zwierzęciu, że ono czuje zalew taki w postaci powodzi na jego jaźń, że on przyjmuje to, że uznaje człowieka jako takiego przewodniego względem zwierząt i on to uznaje, że tak musi być, że tak jest. I się temu poddaje jakby w swej świadomości, chyba że jest bardzo dzikim zwierzęciem, to pozostaje w dziczy i gdy wyczuwa kogoś takiego, co by chciał nałożyć coś, co wyczuwa, że się nie godli dla swojej przetrwańczości u swoich przodków przodków w neurotyce, jako zwierzę, tak jak człowiek, to jest zwierzęciem, to ucieka.
I, os- i chętnie przebywał takich, którzy to potrafią szanować i podejść do tego nie jakoś głupio, tylko na maksa inteligentnie, mądrze, ewo- ewolucjonistycznie poprawnie, że wiedząc, czym można dożywić zwierzęta, owocami, warzywami, jak zrobionymi, bez zbytniej oprawy jakiejś tam gotowanej, ale też może być oczywiście, ale najlepiej z wartością jak najbardziej zachowaną, naumiewawszy od najmłodszych lat z użyciem oleju konopnego, bo ja sam wiem, zauważyłem, że takie coś jest w realiach, że jest to możliwe. To by tak lwu podawali od najmłodszego i naumywali strawy spożywania czegoś, taki też dla krwi, skoro człowiek może spożywać wino, gdy potrzebuje, takiego dobrego poczucia w swym krążeniu, kiedy szczególnie podnosi się sportowo. No jest dużo zaburzeń w tych czasach, szczególnie dwa tysiące dwudziestego trzeciego, że na tej planecie w postaci wszelako obecnej toksyny ze spalin benzynowych, to jest przeokropne, bo to czuć u niektórych mniej, u niektórych bardziej, nie wiem jak oni mają, ale tak to mniemam, że tak jest, ale u mnie to czuć mniej w lesie, ale bardziej, ale też zawsze jakoś, a bardziej przy drogach, że bardzo. To jest ta ziemia strasznie zanieczyszczona. A jak się w lesie leży, to się czuje taki zapach ziół. I znając zapach ten bycia przy ulicy, to już mając te poznanie, to też się tu czuje. A mimo to, że będąc daleko, chociaż tu też jest niedaleko przejezdna droga, rzadko kiedy, ale czuć. I tutaj myślałem, że zwierzęta faktycznie uciekają gdzieś dalej. I dobrze, że niech uciekają. Nie, nie, nie dobrze, że niech uciekają, bo lepiej, żeby były wśród nas, jak były przed wiekami, kiedy nie było tyle spalin i samochodów, to wszelako były w obecnym u nas. Czyli od ilu lat nie ma tych zwierząt dzikich przy nas? No od stu, nawet mniej. Wcześniej zwierzęta, pomyślmy, że przyjmijmy do informacji, że były w ewolucji obecne u ludzi. Wszelakie lisy, yy, wszelakie sarny, dziki, wilki, różne zwierzęta, inne też jak te bobry, inne coś tam gdzieś przebywały sobie, robiły swoje i było bogacej. O to, że te zwierzęta ze sobą się komunikowały, rozumiały. Ludzie też to widzieli, poznawali, ale softowo jak zwierzęta, nie na gwałtowo, jak T V lubowo mają nieraz narzucone, że szybko czytają o co chodzi, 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 tylko po prostu przyjmując harmonijnie, ciesząc się tym, że bardziej doznając obecności w chwili obecnej, że nie próbują wyprzedzać chwilę obecną, czy jakby tą chwilę obecną yy, ciągle naciskać, że nie jest już chwilą obecną, tylko poprzedni, odczytem poprzedniej, tylko będąc w obecnej chwili cały czas, płynąc jak ryba przez rzekę, a nie jak ryba w rzece, cofająca się co każdą jakąś którąś falę, by jakoś poznać tę falę. Płynąca przez falę, że szybciej potrafi poznać falę i umieć się w niej zachować, wiedząc jak przepłynąć przez rzekę jest bezpieczniej.
Czy to kamień, czy coś, bo kierująca się swym odczuciem, czuciem, czuciem swoim kieruje się ryba. Jak każde zwierzę ewolucjonistycznie, czuciem swoim. Planety. Nie musisz czuć całą planetę, po prostu jest na to otwarta, ani zamknięta i kocha miłość tej planety. I przez to jest kochana i wtedy jest ten królestwo i tyle zwierząt jest realizowane. A gdy księdzowie będą chcieli przyjąć rolę taką fajną właśnie jakiegoś dzikiego zwierza, to mogą właśnie to poznawać to. I posłużyć za takich, którzy najdziksze zwierzęta mogą chcieć nauczyć, bo jako tacy od duszy odchawuchowych, mogący na swój sposób usłyszeć czy ujrzeć niektórzy umarłe prawdziwie duch, prawdziwe dusze, bo nie wszyscy przecież, albo może żaden, a może któryś, albo że nie wszyscy, a może wszyscy, doktorzy zwierząt, od zwierząt, tak zwani weterynarze, mają dar widzenia umarłych dusz. Może mają farabele, wizje, halony i różne farabele i nie wiedzą, bo jakby są w powodzie, jakby taką próbującą sobie poradzić, czy naumywającą się dopiero jakąś formą zwierzęcia do tego, by w ewolucji płynąć jak najlepiej, to ksiądz będzie potrafił najlepiej. Uważam właśnie wśród zwierząt, z zażyciem zioła konopnego, z ukochaną kobietą, przyjmując, że już mają swoje żony, że będą mieć swoje żony, że mogą się orgazmić w namiotach, to mogą wychodzić dziki teren, bardziej dziki i zachęcać dokładnie te zwierzęta, yy, przyjmując na nowo yy, informację dobrą, że potrafimy, że przyjęliśmy informację o dawnych ustaleniach przodków przodków wcześniejszych ze zwierzętami, o to, że będzie jak najlepiej na tej planecie, że o to zadbamy i że przyjęliśmy tą rolę, że przepraszamy i że chcemy w tym współgrać, że chcemy was ugościć, ugodliwić na raj, o doświadczenie i waszej miłości jak najpełniej, jak najlepiej w zabezpieczeniu tego, co do tego waszego przetrwania, w odniesieniu jako naukowa, przyjmując rolę naukowców, co do tego mogąc dopoznać, wiedzieć, co dla waszych stawów, waszych mięśni, waszych kośćców, waszych neurotyki, waszej genetyki będzie jak najkorzystniejsze, nie w formie przyjęcia, pokazania, podania wam potrawy jakiejś chemicznej, tylko bogactwa naturalnego. To z udziałem zioła konopnego jest to możliwe. W postaci podawanej dzikim zwierzętom od najmłodszego, starszym może nie, i może być to trudne, ale tym najmłodszym jest to możliwe, że mogą przyjąć taką tą, yy, takie to prowadzenie człowieka w ewolucji i odchowuchowo. To dopuszczenie dopiero wtedy i przez takich, którzy potrafią faktycznie to nie zbesztać, jak jacyś zithajci czy komuniści ludziom, tylko jak Słowianie kiedyś. Miłościwie. Miłościwie wiowo. I też dobrą modlitwą, dobrym słowem, z wyczuciem.
Pozostawiając i poznając, pozostawiając z wielkim szacunkiem, żeby z kolei, gdy przyjmują taka wiedza dietetyczna pod nadzorem nie laboratoryjnym, tylko w naturalizmie przez opiekunów tej planety, to też kochający się i koncentrujący na, na kochaniu się, na orgazmieniu, na miłościwieniu i tym wyniesieniu tego miłościwienia, gdy już tego naumieni, yy, mogąc wyjść do zwierząt, żeby dać się poznać, że tą planetę kochają prawdziwie i siebie też, to przy jakiejś takiej zwierzęta poczują, że mogą też czuć się tą miłość, że natchnieni tym, że ten człowiek czuje miłość, to nie, nie, nie muszą czuć się zobawione, czy przerażone, czy jakoś tam, że o swoje przetrwanie szybko do ucieczki, tylko że mogą taki, do, do takich ludzi podejść bliżej i dać doświadczyć kontakt najbardziej wyjątkowy z wyjątkowych. Zwierzęcia rodzaju ludzkiego ze zwierzęciem rodzaju wszelakiego innego, dzikiego w naturze. I wtedy w neurotyce przyjmuje się jak w rodzinach. Przybywają starsi, najmłodsi, ktoś coś doświadczył jakoś fajnie i nie muszą o tym mówić nie wiadomo co, ale przyjmują w swojej neurotyce samą tą obecność tych ludzi. Odczuwają i w swojej neurotyce czują się pełniej, lepiej, bogacej. Tak samo wśród zwierząt, jeszcze lepiej. Bo te bogat- doświadczenie bogactwa ich obecności to nie trzeba nie wiadomo co tam chcieć im zabrać, to nie, tak się nie godli. Gdyby ktoś tak się zachował spośród rodzaju ludzkiego, to Chrystus pozostawił informację mądrą. Podać takim wina, by mieli i, po, i pozostawić z modlitwą, z prośbą, by, skupi, by się uspokoili i skupili się do odczucia swej krwi. I się zamodlili tą modlitwą, którą pozostawił, uwalniając się od niepotrzebnych jakichś yy, demonistyk, które gdy ludzie przyjmą rolę swoją rodzaju ludzkiego, tą godną, to nie muszą się obawiać, że to pójdzie do jakiegoś narodu innego czy któregoś. To w końcu ustąpi. Ustąpi jak choroba. Jak dym zwyciężony mocą ognia. Niebo przyjmie i to zachowa, to zadba i już będzie wiedziało, co z tym robić. I o to człowiek się nie musi martwić. Byleby przyjął swoją rolę ewolucjonistyczną, tą zgodną co do tego jego natury, tej testamentowej, a nie oszukania, że wartość ma mieć jakąś tam nikłą, czy gorszą, czy byle jaką jałową. Lepiej, żeby miał to tą właśnie tą Pełno. Tego życzę wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. Konrad Bizon osiem trzy jeden dwa jeden osiem zero dwa zero siedem cztery względem drużyny Jana Pawła drugiego. To szerokie dusze tchawów. Amen.